Cheese. Robimy sobie cheesy? Mhm. A jakiej marki masz ten aparat?
Ja sama to robiłam.
Sama go zrobiłaś, to jest natalkowy, tak?
Tak, mój ukochany.
Oj. Co tam macie?
6, 7, 8, no strzelają myszka, popatrz. Jeszcze trochę nieśmiało. O, no dawaj, dawaj, dawaj. Szybciej, szybciej strzelać, chłopaki i dziewczyny.
Oj, Livia, chodź!
Widzę, widzę, widzę popcorn.
Dużo popcornu, je! Chłopaki, szybciej, szybciej.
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 Kto będzie jadł popcorn?
Ja też, ja.
Mam więcej.
Nam. Musi się.
Robię się.
Tutaj.
Będzie kolejna myszka?
Robimy wszystko, a dalej jakie moje, moje, moje.
To jest kolorowe.
Dobra.
Dobra, to będzie piątek. Dobra.
Tak.
Tak, tata siedzi na biurku, aż na fotelu?
A potem.
Oj, chyba nie. Nie zmieściłby się tak.
A ja. Gdzieś te balony, tu jest balon.
Jeden wystarczy.
Jeden. Jeden, jeden. Jeden. Pu, pu, pu. Patrz, oddam. Nie, nie. Nie oddam, nie oddam.
Jest? Też nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma, ja
Ale jest ty jak tata. Hmm?
Tak. Ja mam tyćki.
No tak.
Gdzie jest? Aha. Tak.
Fajne to dziecko.
I patrz, patrz,
A był w przedszkolku dzisiaj Pat?
Tak.
A przyniósł ci książeczkę, czy nie oddał jeszcze?
Tak.
Już wpisał się ładnie?
Tak, papa.
No, super.
A komu zostawiliśmy
Patrzymy.
To potem popatrzymy. A
książeczkę?
Ja kocham.
zostawiliście już? Jakowowi, super.
Ja ma dzisiaj tutaj.
Tak, dzisiaj ma, ale party jest w czwartek, wiesz?
Takim mu tam tylko.
I damy mu dinozaura? No.
Nie, ja tam ja kocham.
A książeczkę mu cię dać, no spoko, no to jest super pomysł. A dinozaura damy mu w czwartek na imprezie.
Tak.
No właśnie. To daj mi tutaj bułkę, jak będziesz ściągać, wiesz? Daj mi to łóżko, ja sobie ściągnę, to nie chcę mi się podmyszka, daj mi nogę. Co? Będziesz tylko w przedszkolu siedzieć, jak się nie potrafisz zachować, ty diabeł. No.
A po
No. Cyferkami 12, 3, 6, 9.
To bardzo myśli.
<clears throat> Tak, to jest, a to jest na godzinie drugiej, to jest lunchtime, wiesz?
No.
Są Gutscheiny na lunch, lunchtime.
To masz bardzo dużo.
No tak mi się nazbierało, wiesz?
Tak?
Pokazać mamie zdjęcie?
A robisz zdjęcie?
Zrobiliśmy.
No to zupełnie.
Pomóc ci coś? Ale ciężkie musi być.
To leżeć, mamo.
Nie, nie chcę, wiesz?
Ty nie masz jeść mojej kosieczki.
A powiesz mi, którędy trzeba iść do domku?
Paweł.
Do przodu, tak?
O tu.
To się trzumie. A Misia, możesz się ogarnąć? To jest wszystko moja torebka. Wyjmę ci te żelki. Poczekaj, tu powsadziłam. Tu. Już nie musisz aż tak strasznie grzebać.
Tu mamo, ty.
Nie, nie. Kiedy nie było fajnie, teraz też jest fajnie, wiesz? Wolę jakoś narysował tutaj.
Na tej parasol nie tak dużo pójdę do
To gorąco, nie?
I oni to
Oni tak, no. Kiedyś potrafię, tak.
To tak trochę.
Tak, tak mi
Ja to ma tak.
Jak będziesz z brzegu, to ci nic nie stanie.
Nie. Nie.
Chyba nie ma żadnego warzywa, wiesz?
Tak. Tak.
Teraz.
Tam jest oto. A tak ma. Cztery paluszki.
Tak. A cztery, rzeczywiście przecież.
Albo o tak.
Masz rację.
O tak ma.
Tak.
O tak, moto.
A ja dobrze robię?
No tak mocno robię.
Nie mamo.
Dobrze robię, Kacpru. Nie umiem inaczej. <laughs> Jeszcze mi przyklej klejem.
I mnie też trochę lepiej. A?
Już nie ma chyba.
Jak kółka.